Witam w autorskim podcaście i newsletterze Na celowniku. Co najmniej raz w tygodniu usłyszycie Państwo w podcaście, a dwa razy w tygodniu przeczytacie w newsletterze rozważania na temat bezpieczeństwa i jego zagrożeń, ze szczególnym uwzględnieniem terroryzmu oraz służb specjalnych. Bezpośrednio na Wasze skrzynki e-mail trafi przegląd mediów wraz z autorskim komentarzem. Zapraszam do stałego obserwowania podcastu oraz subskrybowania newslettera.
Kieruj się w stronę podcastu Na celowniku.
Marcinie, rozmawialiśmy w podcaście parę razy na najróżniejsze tematy. Jesteś byłym, może to brzydko zabrzmi, ale dyplomatą, tak?
Tak jest.
I dzisiaj też reprezentujesz tak naprawdę też jednego ze współorganizatorów, czyli Uniwersytet Jagielloński. Jesteśmy na terenie instytutu, który przecież też Bliskim Wschodem i nie tylko zresztą, i tym dalszym również się zajmuje.
Tak jest, którego mam zaszczyt być absolwentem, tak na marginesie, że się pochwalę.
Bardzo się cieszę. Ale wracając do naszych tematów, tak jak powiedziałem, jesteś byłym dyplomatą. Rozmawialiśmy też tak naprawdę o powiązaniach ze służbami specjalnymi. Nie sposób, i to już poruszałem w rozmowach z innymi gośćmi, tak naprawdę rozdzielać tych dwóch tematów, tak? Jeżeli mówimy o dezinformacji, mówimy też nie tylko o przeciwdziałaniu, ale też o kreowaniu własnego pewnego obrazu, który no najpierw trzeba stworzyć, zaplanować, wdrażać, zrealizować, sprawdzać i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że o pewnych rzeczach mówić nie muszę. Jak dzisiaj, trochę już z perspektywy czasu, trochę już bardziej jako naukowiec być może niż praktyk. Jeśli jest inaczej, to, to, to wyprowadzimy z błędu, ale jak dzisiaj na to patrzysz, czy coś w ogóle przez ostatnie lata tak naprawdę w naszym ujęciu polskim, na naszym polskim podwórku pod tym kątem się zmieniło? Czy mamy pewnego rodzaju, no właśnie, stałą status quo, czy gdzieś trochę ta równia idzie w dół, czy może do góry? Bo wydaje się, że nie mamy pewnego obrazu, który moglibyśmy przeciwstawić tym, którzy próbują na nas niestety, ale negatywnie oddziaływać.
Zgadza się, niestety, niestety nie mamy. Aczkolwiek w ostatnich latach widzę pewną poprawę sytuacji. Jesteśmy jeszcze bardzo daleko do, od punktu dojścia. Natomiast pewne, można powiedzieć, wstępne prace, inicjatywy zostały, zostały zrealizowane, czego na przykład dowodem jest dzisiejsza konferencja na temat dezinformacji. Przede wszystkim zarówno środowiska naukowe, jak i polityczne zdały sobie sprawę, że istnieje coś takiego jak zorganizowana dezinformacja. Nie tylko dotyczą, nie, nie, dotycząca nie tylko pojedynczych wydarzeń, pojedynczych elementów rzeczywistości, ale będą, będąca całym bardzo wyrafinowanym procesem, całą strategią, obliczoną z jednej strony na budowanie wizerunku, wizerunku w naszym wypadku Rosji, pozytywnego wizerunku, a z drugiej strony na niszczenie wizerunku Zachodu, NATO, Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych no oraz, oraz Polski.
No właśnie, Marcinie, czy nie idziemy <clears throat> czasem w rozważaniach, nie mówię koniecznie o, o naszej dwójce, tylko o ogólnym obrazie, że Rosja tworzy dwa obrazy, chociaż to też dla niektórych nie jest do końca oczywiste, czyli na ten, na kierunek wewnętrzny i zewnętrzny. Tylko że ten zewnętrzny, no śmiem twierdzić, że nie jest tożsamy dla Zachodu, dla Bliskiego Wschodu, dla Afryki i dla jeszcze paru innych regionów świata, niekoniecznie pokrywające się z danymi regionami, z mapą, tak, z państwami i tak dalej, i tak dalej. Czemu? Nie wiem, nie, nie chcemy tego widzieć, nie chcemy tego rozumieć, czy może niektórych przeraża ogrom pracy do włożenia, no bo to trzeba przełożyć i na kod kulturowy, i na historię, i na wzajemne relacje, i na samostanowienie się państw, a czasem i narzucony model stanowienia tych państw, tak? No to są dość rzeczy złożone, ale przecież właśnie takie miejsca i mury, w jakich jesteśmy, Uniwersytetu Jagiellońskiego, instytutów najróżniejszych, nie tylko z uczelnią związanych, no to przecież to, to powinna być ta baza, tak?
Zgadza się.
Na, na podstawie jakby której, czy pracą której to wszystko też by mogło być, jeśli nie zrealizowane, bo to na końcu jednak musi być ten element państwowy, to jednak no, pewien wkład merytoryczny dość spory mógł, mogłoby to wnieść, prawda?
Zdecydowanie tak. I tutaj jeszcze raz, jeszcze raz powtórzę, tutaj bardzo do, dobrym i krokiem i w bardzo dobrą stronę jest dzisiejsza konferencja, bo oprócz tego, że będziemy mieli okazję, czy mamy i będziemy mieli okazję wymienić poglądy, uwagi, porozmawiać sobie mniej lub bardziej naukowo w, w swobodnej i przyjaznej atmosferze, to również idzie za tym bardzo głęboka refleksja oraz no, wstęp, może już nie, nie, nie produkt gotowy, ale wstęp do bardzo poważnej analizy. To, co zostało powiedziane, i nieskromnie się pochwalę, akurat na panelu, który miałem przyjemność i zaszczyt moderować, e, powiedzieliśmy, powiedzieliśmy między innymi jedną bardzo ważną rzecz, że strategia dezinformacyjna Rosji jest właśnie strategią. Nie jest po prostu, nie jest po prostu czymś działa, to nie są, to nie są działania rozproszone, nieskoordynowane.
To nie są ro-, rozproszone obszary, tak?
To nie jest tak, że któregoś, któregoś dnia lekko znudzony, lekko znudzony oficer rosyjskiego wywiadu stwierdzi, że a wykorzystując kilka swoich fake kont na Facebooku, wrzucę fejka na temat jakiegoś polityka. Nie, to absolutnie tak nie działa. To jest, jeszcze raz powtórzę, strategia z całym dobrodziejstwem inwentarza. Działania zaplanowane, działania wielopłaszczyznowe, wielokierunkowe i dostosowane. I tu jest to też zostało przez nas powiedziane, zostało powiedziane, Niestety Rosjanie umieją dobrze grać na emocjach, zwłaszcza tak zwanego globalnego południa. Umieją bardzo umiejętnie dopasować swój przekaz do odbiorcy. Nie mają, mają oczywiście pewną...
Marcin, muszę wejść zdanie. Południa dlatego, bo jest biedniejsze i tak naprawdę w strukturze, jakbyśmy mieli to przyłożyć, ja często tego porównania używam, czy właściwie teorii piramidy Maslowa, że tam są problemy, no nie chcę, żeby to brzydko zabrzmiało, niższy, no może nie niższych lotów, ale bardziej podstawowe, egzystencjalne w funkcjonowaniu i wtedy łatwiej jest wpływać, jak, jak, jak na to patrzysz?
Po części tak. To jest, to jest, to jest jedna rzecz. Łatwiej po prostu wpływać na społeczeństwa, które są, nie bójmy się tego słowa, po prostu uboższe. Nie oznacza to oczywiście żadnych defektów tamtejszych społeczeństw, tamtejszych ludzi. Po prostu, po prostu stan majątku. No, tutaj no, nie kto inny jak, jak Lenin stwierdził kiedyś, że byt określa świadomość. No i akurat w tym wypadku jestem skłonny przyznać, przyznać mu rację. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, Rosjanie bardzo umiejętnie ustawiają się, jeszcze od czasów zresztą Związku Radzieckiego, bo to jest niejako spuścizna tego reżimu, w roli, ustawiają, pozycjonują się w roli obrońców uciśnionych, w roli wyzwolicieli, co z naszej perspektywy no, jest co najmniej dziwne.
Lekko dziwne, prawda?
Ale niestety to też, to też toczyła się wokół tego tematu bardzo, tego wątku bardzo gorąca dyskusja na naszej konferencji.
Tak, tak.
Mianowicie no, to w krajach typu na przykład Sudan, który był poruszany, czy inne państwa Afryki, zwłaszcza subsaharyjskiej, Rosjanie mogą całkiem łatwo powiedzieć, no my nigdy nie kolonizowaliśmy, to Zachód, wcześniej Francja i Wielka Brytania, a teraz no, w taki zaawalowany sposób Stany Zjednoczone, oni was kolonizują, oni was wykorzystują, my jesteśmy ci dobrzy, bo nawet trochę zainwestowaliśmy, tutaj elektrownia, tutaj kilka drobiazgów, wymiana studencka bardzo, bardzo obfita i w czasie, kiedy my wprowadzamy, my, my czyli szeroko pojęty Zachód, w tym wypadku bardziej Unia Europejska, wprowadzamy, wprowadzamy obostrzenia w wydawaniu wiz,
To my jesteśmy tymi złymi.
a Rosjanie otwierają je na szeroko. Oczywiście jest to też elementem, elementem szerszej wojny hybrydowej z Zachodem, ale skutki są takie, a nie inne. I to, co też zostało, zostało powiedziane i co moim zdaniem bardzo dobrze, że znajdzie się w końcowych ustaleniach, konieczno, zachodzi konieczność zbudowania własnej narracji. Przede wszystkim
Ale kto, kto miałby to właśnie robić? Bo tak naprawdę chciałem Cię na koniec o to zapytać, bo strategia strategią i założenia, określenie celi i tak dalej, ale ktoś to musi robić. I proszę nie odpowiadaj mi, że rząd. <laughs> Szukałbym raczej bardziej konkretnego miejsca, które mógłbyś wskazać, bądź istniejące, bądź które powinno dopiero powstać, które no, w pewien sposób będzie to też koordynować, bo tak naprawdę będziemy mówić w tym wszystkim o całym systemie, od poziomu strategicznego po ten najniższy taktyczny, bardzo ważny. No i tu też się rodzą pewnego rodzaju ryzyka i zagrożenia tak naprawdę pod kątem demokratycznego państwa prawa, tak?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Tutaj w mojej ocenie potrzebny jest dział...
Bo jeden do jednego nie możemy przełożyć tego przecież, co robią Rosjanie, no to nie podlega żadnej dyskusji.
Absolutnie. Nie, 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 absolutnie, absolutnie nie. Natomiast to, co możemy zrobić, to po pierwsze wskazać na to, na luki, żeby nie powiedzieć wprost przekłamania rosyjskiej narracji. Na przykład to, że Rosja nie była państwem, nigdy nie była państwem kolonialnym. No, można mapę pokazać, jedną, drugą, z, prawda, z rozbiorami Polski włącznie. To jest jedna rzecz. Rosjanie cały czas w swojej narracji, chociażby bliskowschodniej czy w krajach afrykańskich, podkreślają, że no oni nie bombardują, a jeśli już, to tylko w obronie własnej oczywiście. Natomiast Amerykanie, bo tu przeważnie o nich się w tym wypadku rozchodzi, no to prowadzą wojnę tam, prowadzą wojnę tam, prowadzą wojnę tam i tak dalej, i tak dalej. Trzeba wskazać, że Rosja nie jest niewiniątkiem, a wręcz przeciwnie. Trzeba obnażyć rosyjskie kłamstwa i manipulacje, ale jednocześnie, bo samo to, to będzie za mało, jednocześnie, no trochę górnolotnie brzmi, ale w, no jakoś zmierzyć się z oskarżeniami o kolonializm i postkolonializm. No, z polskiej perspektywy to jest trochę naciągane, bo akurat my nie kolonizowaliśmy, a już na pewno nie Afrykę, o Bliskim Wschodzie nie wspomnę, nie wspominając. Natomiast jako część Unii Europejskiej i no też nie boimy się tego powiedzieć, jako po prostu ludzie z Europy, ludzie biali, jesteśmy postrzegani jako część Zachodu, o co zresztą bardzo długo walczyliśmy, co w końcu się udało, ale wiążą się z tym problemy. My oczywiście jako Polska na, na poziomie, na poziomie międzypaństwowym, na poziomie bilateralnym możemy podkreślać swoją odrębność, że tak, tu Francuzi, Brytyjczycy, Belgowie, no właściwie cała zachodnia Europa, między Bogiem a prawdą, kolonizowali, wykorzystywali, ciemiężyli, ale my nie. A wręcz przeciwnie, nas właśnie Rosjanie wraz z Niemcami ciemiężyli w ten sposób, w tamten sposób, w tak, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nauka historii jest bardzo duża. Kolejna rzecz, i tutaj no niestety bardzo, bardzo kontrowersyjna, wymiana studencka. Zwiększenie poziomu wymiany studenckiej. W sytuacji, kiedy my, czy to w szczególności tutaj mówię o naszym kraju, przyjmujemy, przyjmujemy rocznie z krajów afrykańskich w porywach do setek studentów, Rosjanie przyjmują dziesiątki tysięcy. Oczywiście tutaj jest też dodatkowy wątek legalnej bądź nielegalnej migracji, który jest, który wymaga osobnego rozpatrzenia, ale bez trudnych decyzji, bez ryzykownych działań <clears throat> nie uda nam się zniwelować rosyjskich wpływów, czy to w Afryce, czy to na Bliskim Wschodzie, i nie uda nam się zbudować własnych. Rosjanie byli w stanie, przez, bazując też na wieloletnich doświadczeniach radzieckich, byli w stanie rozbudować, nawet nie zbudować, ale rozbudować już istniejącą siatkę networkingu. Tutaj nie mówię oczywiście w, w tym wypadku o kwestii powiązań ze służbami specjalnymi czy, czy tego typu kwestiami. To jak gdyby też jest temat na osobną rozmowę, ale byli w stanie zbudować sobie, w cudzysłowie, uczciwą, normalną, pozbawioną drugiego dnia siatkę kontaktów. Byli w stanie po prostu stworzyć bardzo pokaźną liczebnie i bardzo wpływową grupę ludzi w poszczególnych państwach, którzy, którzy Rosję po prostu szczerze lubią i uważają za bardzo fajny kraj, a Rosjan za bardzo miłych ludzi. I tutaj wypada, no, w, w, tak jak powiedziałem wcześniej, z jednej strony obnażyć rosyjskie manipulacje i wskazać luki i błędy w ich narracji, a jednocześnie stworzyć narrację własną, stworzyć własny przekaz, z którym dotrzemy do, do tamtejszych społeczeństw. No i tutaj.
I musi być zbieżny pewnie też z realizowaną polityką.
Dokładnie.
Marcinie Konsulu, bardzo serdecznie dziękuję. Ja myślę, że ta krótka rozmowa jest tylko wstępem do jeszcze wielogodzinnych tak naprawdę rozmów i pewnie będziemy jeszcze się nagrywać.
Zawsze do usług.
Teraz niestety musimy wracać do naszych konferencyjnych obowiązków. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję również i niezmiennie polecam się na przyszłość. Do zobaczenia.
Kieruj się w stronę podcastu Na celowniku.
Wszystkie odcinki podcastu Na celowniku dostępne są w ponad dwudziestu największych platformach podcastowych, a także w serwisie YouTube. Zapraszam także do subskrybowania newslettera Na celowniku pod adresem w w w kropka na celowniku kropka com. Jeśli doceniasz podcast i newsletter Na celowniku, zapraszam do wspierania w serwisie Patronite pod adresem patronite kropka pl ukośnik na celowniku.